A teraz ty, Janku, podobno masz mówić o życiu i śmierci.
O życiu i śmierci, życiu i śmierci w Polsce i tej śmierci jest niestety coraz więcej. ZUS opublikował wczoraj dość wstrząsające dane dotyczące przewidywalnego długości życia obecnych sześćdziesięciolatków. Może zacytuję tutaj Łukasza Kozłowskiego. Na skutek ogromnej liczby zgonów z powodu COVID dziewiętnaście średnia długość dalszego życia sześćdziesięciolatków zmalała o trzynaście przecinek osiem miesięcy, a sześćdziesięciopięciolatków o trzynaście przecinek trzy miesiąca. Tak wynika z tabeli trwania życia opracowanej przez G U S, którą załącza ZUS, wykorzystywana do wyliczenia emerytur. Więc e, no, e, drugą stroną oczywiście tego medalu jest to, że e, emerytury będą e, wyższe, ale no jest to absolutny darwinizm społeczny. W Polsce epidemia koronawirusa absolutnie wymknęła się poza kontrolą. Jeśli chodzi o dane na dwa tysiące dwudziesty rok, ponad normatywnych zgonów było osiemdziesiąt tysięcy. Około pięćdziesiąt tysięcy zgonów do tej pory to są zgony bezpośrednio związane z koronawirusem, ale oczywiście mamy też te tysiące, dziesiątki tysięcy zgonów, za które odpowiada po prostu brak dostępu do opieki zdrowotnej, profilaktyki, terminowych zabiegów i tak dalej, i tak dalej. Ma, naprawdę obserwujemy totalną zapaść polskiego państwa. Żaden inny kraj w Unii Europejskiej nie radzi sobie tak źle z epidemią koronawirusa, jeśli chodzi o liczbę tych ponadnormatywnych zgonów. Nadchodzi, właściwie już trwa, jesteśmy w trakcie trzeciej fali, trzydzieści ponad tysięcy zakażeń, a to są tylko te zakażenia, które my testujemy, które my widzimy. Prawdopodobnie tych zakażeń jest znacznie, znacznie więcej. W Polsce praktycznie testowanie jest na bardzo słabym, bardzo niskim poziomie. Żeby kogoś testować, to naprawdę trzeba bardzo chcieć i trzeba być już właściwie chorym. I e, naprawdę jesteśmy na krawędzi tego, żeby system przestał e, działać. I tutaj jeszcze zacytuję e, opinię jednego z ratowników medycznych, którego profil e, wszystkim e, bardzo polecam. E, przeczytajmy tego, co on ma do powiedzenia na temat sytuacji w służbie zdrowia. Moi drodzy, jest źle. Jako system jesteśmy już niewydolni, zarządzani na szczeblu centralnym przez idiotów i debili, których totalnie nie obchodzi, co się z wami stanie. Zmarnowali ten rok. Bo nie wierzę, że nie można było zrobić więcej. Po prostu nie wierzę, że zima zaskoczyła drogowców. Nie wierzę w to, że można zamknąć wszystko, a zostawić świątynię. Nie wierzę w to, że nie można było zrobić centralnej bazy danych z wolnymi miejscami dla pacjentów. Nie wierzę w to, że nikt do tej pory nie uwzględnił w planach szczepień ochronnych tych kilku milionów obcokrajowców mieszkających razem z nami. Wirus dotyka ich tak samo jak nas, czy to się podoba komukolwiek, czy nie. Nie wierzę w to, że po raz kolejny wywalili się o własne nogi w kwestiach egzaminów specjalizacyjnych, nie dali rady rozwiązać problemów kadrowych.
Jesteśmy naprawdę nieprzygotowani do kolejnej fali pandemii. Warto zaznaczyć, że w Polsce jest, jeśli chodzi o Unię Europejską, mamy, jesteśmy krajem, może chyba w Rumunii, Bułgarii jest mniej lekarzy na tysiąc mieszkańców i mniej pielęgniarek na tysiąc mieszkańców. Mamy bardzo mało po prostu personelu medycznego i dzisiaj to wychodzi. Jesteśmy naprawdę, jeśli czegoś nie zrobimy z ochroną zdrowia, jeśli to, ten moment nie będzie takim momentem namysłu i zastanowienia, to żeby wyjść z tego, z tego kryzysu, to już nie wiem, kiedy tą ochronę zdrowia zreformujemy. Ja oczywiście nie jestem ekspertem, nie wiem dokładnie, co należałoby zrobić. Na pewno wiem jedno. Nakłady na ochronę zdrowia trzeba podnieść.
Mamy e... najniższą składkę zdrowotną w Europie. I to nie od dzisiaj, tylko od początku. Oszczędzało się na zdrowiu, bo zakładano, że służba zdrowia zostanie sprywatyzowana i ci, którzy o tym decydują i którym na tym zależy, oni byli spokojni, bo oni już dzisiaj leczą się prywatnie, więc mają w głębokim poważaniu to, jak się będzie leczyła reszta, czyli większość społeczeństwa.
To był fragment programu Lewy do Lewego. Całość do obejrzenia na YouTubie, na kanale Telewizji Punkt.